A tak wygląda stare miasto. Już bez przewodnika. Powiedział mi, co tu mniej więcej można zobaczyć, czyli kościoły. Wybudowane w tym samym czasie. Dałem mu tipa pięć dolców. Ale tylko dlatego, bo to był jedyny koleś, który nie chciał ode mnie pieniędzy. Chyba tam po prostu pracował i we wstępie się ma. Hello, alright? No tam ładniejsze rzeczy. Ale to jest miejsce turystyczne bardzo, więc będzie drogo. Myślę, że jakieś pamiątki kupię dużo taniej. Ale naprawiłem sobie, znaczy sobie, naprawiłem, no. Naprawił mi koleś. Rastafarianin. Nie chciał szluga. Mówi, że pali tylko zioło. Sklep z pamiątkami. Tylko ja mam tylko plecak. Tak jest mój bagaż. Nie mam gdzie schować. Właściwie są to rzeczy mało potrzebne. Dobra, koniec oglądania ryja. Pierwsze początki kolonizacji w Mombasie. Chociaż jak teraz myślę, to mogłem kurde wziąć tego kolesia. Bo człowiek idzie ulicami i nie wie, co to jest. A to pewnie wybudowali wtedy i wtedy. Ba, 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 ba. Ale wystarczy. Jak na parę dni w Mombasie. O, i chyba się to kończy. Okay, thank you. O, już tam ktoś inny szuka turysty, który mu da pieniądze. Jak właściwie wszędzie tutaj. Ale tutaj chociaż nie patrzą źle na kamerę.
Jestem <laughs> z metra cienki, więc nie będę widział, ale kamera zobaczy wszystko. A chuj, przejdę się tamtędy. Tam już byłem. W ogóle tu badejki bym kupił.
Zikiwa nyuma badi sasa toka sijui wapi.
A, to restauracja. Ale nie mam już gotówki. Temu dałem pięć stówek, temu pięć stówek. Szylingów. pięćset szylingów to jest... No, ja tam zawsze się targuję, że sto szylingów to jest jeden dolar, oni chcą sto dziesięć za dolara. Ale to jest ulica, nie kantor. Tutaj chyba można zobaczyć albo coś.
No photos here. No taking photos.
O, alright.